Mikołaju, a dlaczego jesteś taki czerwony na gębie?
Kurwa, ja dzisiaj na autostradzie 140.
Siemano wędkarze Jedi.
Siema.
Dzisiaj dla odmiany łowimy ryby. Próbujemy łowić.
Poczekaj, bo jeszcze nie zaczęliśmy. <laughs> Się okaże dopiero.
Na pewno będziecie mieli lepszy dźwięk niż w ostatnim odcinku. To jest normalnie, aż wam muszę to pokazać.
Ale popatrzcie, jaka piękna aura za nami. Słoneczko, ograj no, bo to normalnie to jest ważniejsze to, o czym będziemy gadać. <laughs>
Patrzcie, jaka jest ten aura nad wodą. Słonko wschodzi. Artur z Mateuszem się tu stroją karpiowo dziś.
Siema.
Patrzcie, jeszcze jest siwo na trawie. Jechaliśmy, było 0 stopni, teraz może jest, ja obstawiam może 2, może 3, nie więcej. Dojechał do nas z Polski towar.
Tak, to... Co?
Gliny, ziemię. Mamy dzisiaj nawet co?
Jokersa i hakową.
Jokersa mamy. Cześć Mateusz.
Cześć.
Jestem bardzo podekscytowany. Pierwsza tyczka w tym roku. I Robert gotuje.
Tak.
Robek jest bardzo dobrym kucharzem.
Spróbujemy.
Tylko Robek, dodaj wody dzisiaj.
Tak, tylko...
Proszę cię, dodaj trochę wody.
To ty dodaj kleju, parówko.
<laughs> I rzeźbimy, jak widzicie, dużo pracy jeszcze przed nami.
Ale... Nęcenia jeszcze nie widzieli, dopiero zobaczą. <laughs> Odcinek czeka. Żeby nie było beki, to przyspieszyłem trochę.
Robek ma kompromitujące materiały. Wszedł w posiadanie i będzie mógł kiedyś to wykorzystać.
4. No. Trochę tak. <laughs> Trochę tak.
Dobra, jeszcze dużo pracy przed nami. Bujamy, mieszamy. Ja muszę sobie haczyk zawiązać.
Dobra.
Będą ryby.
To się okaże, panie. Ja nie wiem, czuję te ryby bardziej dzisiaj niż ostatnio. A dzisiaj jakieś wczoraj, kurwa, co ja gadam w ogóle. Ostatnio jakieś pojedyncze sztuki były. Duże, ładne, rekord wpadł nawet u mnie ładnego lina, co zobaczycie na odcinku wielkanocnym.
Ale pojedyncze.
No co, zobaczymy. Ja czuję ryby. Dzisiaj widzieliśmy pięknego jazia.
Ale była sytuacja. Taka głowa.
Tak.
Taka głowa. Wystawił się nad wodę i unosił się po prostu jak boja.
Tak, zbierał, ale dosłownie 20 cm, 30 wychodził nad ten, to musiał być naprawdę duży.
Tak. Pięknie to wyglądało.
I mi się wydaje, no nie wiem, bo zaraz wyjdę na jakiegoś eksperta, że z kilometra widzę jaka ryba, ale kształt głowa był taki, wiesz, typowo właśnie jak jaź, nie? Krępa budowa, także...
Matka do mnie mówi, 4:30 rano wstajesz na urlopie, ciebie kurwa Pan Bóg opuścił, kurwa.
<laughs> O!
Jest dzisiaj na urlopie z nami kolega Mateusz.
Tak, mój kolega z zawodów, gdzie byliśmy tacy, nie?
Cześć, witam. <laughs> Tak.
Byliśmy tacy, także...
I dzisiaj trzy tyczki w ruchu. Mam nadzieję, że chociaż Mateusz potrafi łowić i coś pokaże.
<laughs> Tak, Mateusz ma materiał i potrafi łowić. My zobaczymy.
Przywiózł nam towar.
Zobaczymy, co będzie. No co, robimy może...
Dobra, bo już smęcimy. Zaraz wam pokażemy, co było robione.
Będzie test za...
Co?
Co tam kręcisz?
Nagrywasz nas?
Popatrz, łapał się za kamerę. Nie ma takiego kręcenia.
Co, powiemy na szybko, co tu było mieszane?
Nic nie mówię, człowieku, sekretów zdradzał nie będę.
Robimy dzisiaj mały ten. Można powiedzieć konkurs zanęt, bo wiadomo, że umiejętności mam największe tutaj towarzystwa.
Znaczy, wiesz co? Może nie nazwijmy to ani testami takimi oficjalnymi, po prostu między sobą chcemy sprawdzić, kto będzie miał więcej ryb, nie kto więcej złowi, bo umiejętnościami Mateusz może nas tam dwa razy obejść, ale chcemy sprawdzić, kto w łowisku będzie miał więcej ryb, nie?
Tak.
To też zależy od podania gliny i tak dalej, ale myślę, że
No i to też wynikło z tego, że każdy z nas kupił inny towar. Mamy bazę, glinę i ziemię to samo.
tak.
A po prostu ja użyję sobie czegoś takiego i czegoś takiego.
Reklamujemy?
Już mam to wymieszane.
Tak. Michał Champion Fit, Mateusz Sensas, a ja Mix.
Tak.
Sensas i Marcel.
I poszło mam tutaj 3 kilo zanęty. Ile wyszło tej gliny z tym?
12 litrów?
Na pół. Czyli mam po 6 litrów.
Tak.
I 6 litrów gliny.
Niedużo.
Zaraz to pomieszamy. Mamy, pokażesz Mateusz, bo ja tu się tak cieszę z tej ochotki. Pierwszy raz w Holandii będę chyba tym ochotką.
No zobaczymy, co z tego wyjdzie na mnie.
Kastery, mrożona pinka. Ty, bo licznice uciekają. Czerwone robaki.
Ja mam topione, czerwone, kukurydzkę, jakbym cię Michał mógł prosić.
Tak, na skróta będziemy nęcić ziarno. Tu mamy hakówkę jeszcze ochotkę. Fajnie to się wszystko zapowiada. I na szczęście już mamy wszystko prawie gotowe.
Także tylko 10 minut i zaczynamy bombardować wodę. Zobaczymy, co z tego bombardowania wyjdzie. Czy wyjdą ryby, czy pozabijamy. Stan wody na pewno się podniesie.
No po tym, co widzę, to na pewno.
I opadnie, jak wywieziemy te ryby złowione.
<laughs> Oby tak było. Trzymam ci za słowo. Możesz z bliska właśnie ograć moje kule, jak wyglądają już ulepione w miseczce, nie?
Moje też tu są, tylko musicie sobie wyobrazić.
O. 2, 4, 6, 8, no to wyjdzie mi z 10 kul. Takich pomarańczy.
No.
Cześć, witam. Na dzisiejsze wędkowanie przygotowałem zanętę Sensasa 1,5 kg. Zrobiłem ją w konsystencji pół na pół z gliną wiążącą, z ziemią bełchatowską również. Ale tej ziemi to jest mała część. Doklejone jest to, zrobiłem to w trzech konsystencjach, doklejając klejem szarym, czyli Lianta Color. No i druga część to jest sama glina z jokersem. Sama glina z jokersem, ciężka, która ma zalegać na dnie.
I wabić leszcze. Zobaczymy, jak to się nam uda. Sklejone mam 14 kul na początek. I zobaczymy, jaka będzie reakcja robaków. W jednych kulach trochę więcej, w drugich trochę mniej. Zobaczymy, czy to zadziała w dniu dzisiejszym.
I ja to specjalnie przyszedłem tu podpatrzeć te gary, żeby sobie też tak zrobić, nie? <laughs> Bo nie wiem za bardzo. Ale fajnie, fajnie to wszystko spoko wygląda. To co, jesteśmy prawie gotowi.
Zobaczymy.
Ja muszę się tylko pokleić. I startujemy.
I startujemy. Robaki na haczyk przyszykować i możemy łowić.
Kurczę, zestawy mamy całkiem inne. No ale zobaczymy, co to zagra. Ale to o zestawach może powiemy później, jak coś połowimy. Będziemy mogli poczaszkować, co jest z czym. Dobra, startujemy za chwilę. Powodzenia.
Dzięki.
Siemano mistrzu Joda, bo my tam już się mądrzymy od jakiegoś czasu.
Siemano.
Co tam, jak tam?
No, postarałem się dzisiaj na bogato. To co konopia, jak nigdy u mnie, pieczywko fluo.
I to co lubię.
I to, co ty lubisz, Lorenza, doceniłem. Plus po raz pierwszy dzisiaj pozwoliłem sobie podbić całą zanętę tym oto specyfikiem.
A, smrodkiem. Trzeba to tak mocno zamieszać. A dolewałeś w ogóle tego? Już?
Tak.
To bardzo mało dałeś. Ale to jest bardzo wydajne w sumie.
Bardzo mało.
Ja tego dałem no, ostatnio trochę chyba za dużo i nie mogłem zlepić towaru. Strasznie to jest tłuste, oleiste, ale jest...
Dałem tego, no nie wiem, 20-30 gram.
Wiesz co, rozmieszaj sobie to i możesz jeszcze lekko dolać, moim zdaniem.
Skoro tak, to się posłucham, ale jak przesadzę i nic nie złapę, to wiesz.
Mhm.
No to okej, to będzie jak zawsze. No i tyle. Mam dwie karpiówki. Jedna rzucona jest na kokos i skopeks, a ta druga jest rzucona na czosnek podbity z kisłym masłem. Nie wymieniam firm, skąd te kuleczki pochodzą, gdyż postanowiłem nie robić darmowej reklamy.
Taka firma z dużym my na opakowaniu.
A to masło, tak, masło najlepsze jest z tym dużym my. Natomiast resztę też kuleczki z Polski. Natomiast tak jak mówię, za darmo się skończyło. Teraz jak ktoś mnie doceni, to mogę reklamować. A tak to tylko mówię, jakie smaki, zapachy, kolory i tak dalej.
W sumie ta.
No w sumie takie jest życie. Każdy chce żyć.
Dobra. Bo się chłopaki pokleili, a ja jeszcze w lesie.
No to a tak. Pipało, pipało, jedzie bardzo powoli. Bardzo powoli. Cały czas, co prawda, ale bardzo powoli. Nie wiem, czy to się nadaje do cięcia. Żyłka jest naprężona. Cały czas jest akcja. Tylko tam były w sumie jedna kulka podbita masełkiem małym. Więc nie wiem, jak ruszy jeszcze raz, to postaram się zaciąć. Może coś nam się uda wyłowić po prostu. No i zatniemy na próbę. Zobaczymy, co się tam zadziało. Pusto.
Pusto?
No ale nic, jak nie sprawdzisz, to się nie dowiesz, prawda? Zarzucimy jeszcze raz w to samo miejsce, wiadomo. Zobaczymy, co z kuleczkami.
Prawie medalowa, można powiedzieć chyba.
O! Pokaż do kamery, jak możesz.
Takie płocie. 30 paru centymetrów.
I tu znowu Mateusza. I na co?
Na białego robaka z ochotką.
Tylko trzy kulki wleciały, nie? Wjechały trzy kulki, grubo pocięte robaki, zanęta leszczowa, osłodzona słodzikiem. I popatrz, co się dzieje.
Gdzie ci pojedzie, trzymaj lepiej tyczkę znowu.
Nie, to będzie lin. Typowo osłodzona, słodka. O.
Kurna, kurza stop. Śluz jest.
Nie. Jest, no. No mi się wydaje, że to był lin, to nie był.
Co tam za soczek był?
Sok jabłkowy.
Powiem wszystko mamie.
Fajny ryb.
Czekaj, czekaj. O, teraz się ładnie widać.
Fajny ryb.
Śliczny. Kawał leszcza. No i jest ryba u Michała.
Nareszcie się doczekałem.
A, kolejna ryba. <laughs> Z drugiej strony. Ja, Mateusz nas nokautuje. Nokaut i to ostry.
Ale ostry. No oby nie ostatni.
<laughs>
Tylko chociaż mógłbym jakiegoś złowić normalnie zadział.
Ja by go kaszą posypał.
Porządnie w końcu. Prawie porządnie. Płoteczka tym razem. Ale grube kluski, co?
Gruby.
Tak.
Nie ma dużo ryb, ale są duże.
Tak, luz. No taką płotkę, ale... Chyba nie, bo do wierzchu wychodzi od razu. Jakiś strzał, ty. Chyba ta, no, płoteczka. Jazior! Kolejny gatunek dziś.
O, ale też gryziony.
No.
No, ale jakiś żwawy, ale już starką chyba trochę. Ale jakiś żwawy był człowieku. No, już ale jaką ma tarkę. Tak. A tu widzisz teraz nic, nic, nic.
No i mi w końcu też się udało dzisiaj coś złowić. Nie było to maks, co można było dzisiaj wyciągnąć, co pokazał nam Mateusz. No ale to wychodzi brak obycia z tyczką. To był pierwszy w tym roku wypad z tyczką. Nie szło to jak potrzeba, ale kilka fajnych, grubych ryb udało się wyłowić. Wiesz co, ja może wezmę tak przy wodzie. No ale z takimi leszczami na tyczkę już jest fajna zabawa. Ten wariat podpięty. Grube ryby. Jakieś kilka takich mniejszych. Płocie piękne. Ta grubiutka, nie?
No.
Kolejny mniejszy. Płoteczki. Płoteczki, ładne płocie. Tu jeszcze jeden. I dzień znowu na plus.
Jazik. Piękny. Leszczyk. Linek 3 kilo. Opa. O, ten najładniejszy leszcz. O, najpierw ten.
O, parę ryb, ale też parę kilo było. Takie większe. Ten największy.
Teraz spróbuję pod spód złapać. Może nie spierdoli.
Dobra.
I do wody.
Myślę, że dzisiaj tak 15-20 kilo nawet było.
I ten. I co koniak jest, każdy widzi, było widać na filmie.
Tego?
Albo i
<laughs> Na pewno było lepiej niż ostatnio z odległościówką, co tu byliśmy, co ja byłem, bo...
tak podobnie było.
Dla mnie było gorzej.
No ale było mniej więcej wyrównanie, było z wyraźnym wskazaniem Mateusza.
Mateusz, tak, Mateusz dzisiaj dał popis, naprawdę regularnie co jakiś tam czas odławiał te leszcze, także fajnie, fajnie mu to wszystko wyszło. No ja znowuż miałem bardzo rzadko te ryby, miałem kilka sztuk, ale za to takich wyselekcjonowanych większych.
Właśnie, były dzisiaj same porządki, ale to widać też obycie Mateusza, łowi tyczką.
Tak.
Głównie chyba.
Tyczka i feder z tego co wiem właśnie Mateusz miał.
I my jesteśmy rozproszeni w różnych stylach i nigdy nie będziemy do końca w żadnym. No takie moje zdanie.
I wszystko będziemy kaleczyć.
I wszystko będziemy kaleczyć, ale będziemy mieli frajdę.
<laughs> Ale mamy przyjemność ogólnie z zabawy, nie?
Tak, tylko czemu jak ja uprawiam radosne wędkowanie, to mnie stresują wszyscy.
Bo to jest, nie, to jest, są jakieś gry, są jakieś właśnie, tak.
Są różne podkategorie.
Jest luz, ale trzeba się szanować też.
<laughs>
<laughs>
Ja szanuję wędki.
Nie połapali za bardzo, coś tam się złapało, ale humory są.
I był challenge zanętowy, tak? Ja nie...
Ja wiem co najbardziej brało. Słońce.
Słońce.
<laughs> O.
Słońce. Ja nie widziałem jakichś wyraźnych różnic. Ta ochotka czy też nam coś dała? Wątpię, te grube ryby. Nie miałem nawet jednego brania na ochotkę, muszę powiedzieć. Łowiłem na ochotkę i brania miałem jedynie na białego z kasterem, czyli tradycyjnie.
Ja biały kaster i ochotka. I dwie hakowe.
Na przyczepkę, tak. <laughs>
No.
Gdzieś wydaje mi się, że na kanale, gdzie by było tego śrutu więcej, to by mogło grać, ale...
I teraz tak, Mateusz, z tego co wiem, to podał ciężką glinę i samą Gross Gardons, bez żadnych atraktorów, bez niczego.
Mhm.
I dało mu to i płotki ładne, duże, i leszczyki, tylko fakt, że nie były duże, tam były bonusy też miał, ale takie średnie 40, 45 miał te
Mhm.
Nie, no miał 2,70 leszcza, to już jest ładny leszcz, no.
leszczyki. No to takie bonusowe też miał, nie?
No, patelnia.
Duże. Ja znowuż miałem pomieszane zanęty Sensasa i Marcela.
Plus taką średnią, uniwersalną, można powiedzieć, glinę średnio ciężką. I co? I miałem fest dopalone karmelem, słodzikiem, cięte robaki na grubo, pieczywko.
To samo.
No i miałem, mówię, mniej ryb, ale duże za to, nie?
To samo. I bardzo było masę brań, jeśli tu jest powierzchnia wody, tu jest spławik, antenka moja wystawała może centymetr. Było tylko tak.
No. Dobra, bo my tu zaraz napiszemy Biblię łowienia.
I dużo takich brań i nie wiem. Nie wiem, ja po dzisiejszym łapańcu jeszcze głupszy jestem niż byłem.
<laughs>
No to w sumie o to chodzi, no za każdym razem jestem głupszy.
Glinę mieliśmy tą samą, ty miałeś Champion Feeda i czy ten Champion Feed jakoś tam zaszalał, to...
Dlatego się przyzwyczaiłem, no.
Nie. Dobra. Dzięki, że wytrzymaliście z nami kolejny odcinek do końca. Wierzę, że są tacy między widzami. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek, na naszą grupę facebookową, która bardzo prężnie się rozwija. Jest nas już 1,5 tysiąca wędkarzy Jedi.
Łap ta ryby i wrzucaj tam. <laughs>
Do następnego. Brań niech będzie z Wami.
Nara. Mikołaju, a dlaczego jesteś taki czerwony na gębie?
Kurwa, jadzie się na autostradzie 140.